Cześć byczki, witam Was w horoskopie tygodniowym od 27 października do 2 listopada. Zobaczmy, co się wydarzy w tym tygodniu. Zacznijmy od wyzwania tego tygodnia, czyli co jest do osiągnięcia. Gwiazda, spełnienie marzeń, realizacja jakiegoś planu, przedsięwzięcia. To, co sobie wymarzyliście, możecie osiągnąć w tym tygodniu. Możecie zrobić duży krok naprzód, a ktoś może osiągnąć cele jakieś. Ważne, by nie tracić nadziei. Karty też o tym mówią. No i przede wszystkim nie bać się. Nie bać się pokazać, nie bać się wyzwań, nie bać się ujawnić swoich umiejętności, talentów. No i karty też mówią o tym, że los Wam będzie sprzyjał w tym tygodniu, byście mogli coś osiągnąć, byście mogli pójść do przodu, byście mogli z czegoś być zadowoleni, więc tutaj nie warto z czegoś rezygnować. Zobaczmy w takim układzie, co się wydarzy w tym tygodniu dla Was. Siedem mieczy. Ktoś może chcieć Wam podcinać skrzydła. Możecie trafić na osoby takie dwulicowe, osoby, które w jakiś sposób będą chciały wykorzystać Wasze umiejętności, ale w swoim celu. Możecie trafić na kogoś, kto nie będzie szczery w stosunku do Was, albo będzie chciał od Was wyciągnąć jakieś informacje, dowiedzieć się czegoś po to, żeby później te informacje w jakiś sposób wykorzystać dla siebie. Siódemka mieczy to karta złodzieja oszusta. Więc też uważajcie na jakieś kontrakty, na obietnice, które mogą się nie zrealizować, no bo jest to jednak ktoś, kto po prostu patrzy tylko za swoim interesem, nie interesują go inni ludzie, więc no, trzeba uważać na takie znajomości, czy też osoby, z którymi będziecie mieć do czynienia. Ktoś może na przykład Wam obiecywać złote góry i nie dotrzyma słowa, rozczarujecie się, może Was oszukać ktoś. No więc tutaj też trzeba uważać na jakieś kontrakty, jeśli podpisujecie, na jakieś umowy, jeśli podpisujecie, też trzeba uważać, zwłaszcza jeśli dotyczą one finansów i moglibyście na tym stracić, więc tutaj trzeba mieć głowę na karku, bo tak jak mówię, ktoś może chcieć wykorzystać wasze jakieś umiejętności, wasze doświadczenie i na przykład w taki sposób napisać umowę, że wy mało co będziecie na tym na przykład zarabiać czy mieć z tego, a ta osoba zyska na tym bardzo dużo, więc dlatego trzeba uważać. Uważać też na sytuacje, które są niejasne, nieklarowne i powiedziałabym, żeby nie iść wtedy w takie sytuacje i liczyć się z tym, co mówicie i komu mówicie, bo ktoś może wasze słowa użyć przeciwko wam. Zobaczmy niespodziankę, czyli coś miłego.
Dwójka kielichów, pięknie. Dwójka kielichów może dla kogoś oznaczać miłość, a no, może rozmawiać, <laughs> rozmowy. Może oznaczać rozmowy, gdzie dwie osoby bardzo pozytywnie są do siebie nastawione, gdzie jest harmonia, gdzie jest partnerstwo, więc tutaj też jakieś partnerskie rozmowy, być może dotyczące przyszłych biznesów, przyszłych przedsięwzięć, a może po prostu rozmowa, która dużo wyjaśni w waszym życiu, rozmowa, gdzie po prostu dowiecie się na przykład a propos uczuć jednej osoby do drugiej, więc tutaj też może tak być. Może będziecie mieli szansę przedstawić swoje jakieś zdanie w jakiejś kwestii. No dwójka kielichów może mówić o randkach, spotkaniach, więc to jest naprawdę bardzo miła niespodzianka. Ale tak jak mówię, ktoś może się tutaj też zakochać. No i podpisywać też jakąś umowę, bo dwójka kielichów może oznaczać po prostu umowy, ale może też oznaczać bardzo pozytywne zresztą dla Was, skoro niespodzianka, to jednak na tym dobrze wyjdziecie na jakichś umowach, ale to będą takie umowy, gdzie dwie strony się dogadują, gdzie wszystko jest jasne. Zobaczmy, na co, na kogo uważać. 8 kielichów, by nie rezygnować z czegoś, by nie odchodzić, nie rzucać wszystkim tylko dlatego, na przykład swoimi marzeniami, tylko dlatego, że ktoś właśnie na przykład Was neguje, albo ktoś no, nie chce Was w jakiś sposób na przykład pocieszać, czy pomóc Wam, bo też tak może być. Więc ósemka kielichów mówi, by uważać na to, co się za sobą zostawia, żeby nie żałować później, że się odeszło od jakiegoś pomysłu, od jakiegoś przedsięwzięcia, bo na przykład nie miało się wsparcia, albo ktoś Wam ten pomysł w jakiś sposób przedstawił w negatywnym świetle, bo i tak może być, patrząc na te karty. Więc tu chodzi o to, żebyście uważali na to, co zostawiacie za sobą. Uważajcie na to, że po prostu zostawiacie coś, do czego, tak jak mówię, coś, o czym na przykład marzyliście bardzo, bardzo długo i idziecie w coś nowego, bo ktoś was tak nastawił, bo ktoś wam tak powiedział. Nie, nie pozwólcie na to, żeby jakieś marzenia stały się przeszłością, żeby zapomnieć o jakichś marzeniach, żeby zmieniać swoje cele i plany. Tu bym powiedziała, że zdecydowanie nie, bo tak jak mówię, będziecie mieli do czynienia z kimś, kto będzie was nastawiał przeciwko. Może być tak, że nie będziecie mieli wsparcia w swoich przedsięwzięciach i decyzjach, ale i tak mimo wszystko warto się tego trzymać, tych swoich przedsięwzięć czy nawet pomysłów. No, warto być upartym w dążeniu do swoich celów. A zobaczmy, co karty Wam radzą. Dwójka buław, dokonaj wyboru, zdecyduj się. No, czyli kolejna dwójka, tym razem buław, kartę, która może sugerować, że właśnie ktoś może Was rozpraszać, ktoś może Wam siać takie wokół Was inne właśnie jakieś kwestie, inne jakieś Takie okoliczności może wytwarzać, żebyście nie skupiali się na tym, na czym powinniście, a w tym tygodniu powinniście się skupiać na realizacji swoich marzeń, przedsięwzięć, na tym, czego pragniecie, o czym marzycie. I ta dwójka buław może sugerować, że ktoś wprowadzi chaos w wasze życie i nie do końca będziecie wiedzieli, czego chcecie. I to może chodzić też o emocjonalne kwestie, ale może chodzić też na przykład o podpisanie umowy, tak jak mówiłam, jakaś umowa może być korzystna, no ale ktoś może chcieć za was podpisać tą umowę, w sensie, że na przykład powiedzmy jakiś awans się szykuje i szef z wami rozmawia, nastawia was bardzo pozytywnie do tego, mówi, że będziecie mieć awans, a wy jesteście co do tego zadowoleni, zgodni, chcielibyście, a ktoś tutaj zaczyna mówić, no, że na pewno sobie nie poradzicie, że to będą wyzwania, że trzeba będzie dłużej pracować, że pewnie więcej obowiązków. Zaczyna po prostu mącić i wy jesteście niezdecydowani, zaczynacie wątpić w ten sukces, w to, że może faktycznie tak jest. Dlatego dwójka buław mówi, zdecyduj się, nie pozwól, żeby po prostu, no nie pozwól stać jak pomiędzy decyzjami, tylko po prostu się zdecyduj, tak? Bądź pewny tego, co chcesz osiągnąć, tego, co możesz osiągnąć i po prostu wybierz opcję, nie łap kilku srok za ogon i też ja bym powiedziała tutaj właśnie, nie przejmuj się opinią innych, tylko po prostu nie bądź niezdecydowany, o dokładnie tak te karty mówią. Dobra, a zobaczmy jak praca. Piątka monet oraz rycerz kielichów. No właśnie, jeśli chodzi o pracę, no to tak jakby właśnie sytuacja w pracy miała się odwrócić w tym tygodniu, jakby miało być lepiej. Możecie odczuwać na przykład brak satysfakcji w pracy, brak satysfakcji finansowej lub w ogóle brak zainteresowania szefem, waszymi projektami, przedsięwzięciami. W ogóle może się nie układać w pracy, bo ta piątka monet mówi o jakimś braku, że wy czujecie, że coś jest nie tak, że może nie będzie właśnie jakichś dodatkowych premii, że nie będzie tylko awansu, ale rycerz kielichów idzie i tutaj karty pokazują, że ta sytuacja może się odwrócić, może się zmienić, że może przyjść do Was jakaś propozycja, ktoś może coś zaoferować i to może być coś dla Was właśnie dobrego, jakaś szansa, jakaś możliwość i warto by było nad nią się zastanowić. Tak jak mówię, nie patrzcie na to, co mówią inni w koło, bo mogą być nieszczerzy z Wami. Natomiast jeżeli będziecie mogli poprawić swoją sytuację, no to warto to wykorzystać, bo faktycznie tu widać, że coś się może poprawić, że sytuacja może się zmienić, że możecie zostać docenieni, więc dajcie sobie tą szansę. Może warto spróbować tu z jakiejś okazji, możliwości, którą tutaj karty pokazują. Może być też tak, że ktoś z żywiołu wody, rak, ryby, skorpion, choć niekoniecznie, może w jakiś sposób Was troszeczkę no, dać Wam jakąś możliwość. Może Was troszeczkę, ja bym powiedziała, że ta osoba będzie w stosunku do Was pozytywnie nastawiona i ona w jakiś sposób będzie Was wyciągać z jakiegoś właśnie takiego negatywnego myślenia, czy tego, że uważacie, że na przykład szef Was nie docenia, a wcale to nie musi być prawda, więc tutaj też ta piątka monet mówi o tym, że to są nasze odczucia, a one niekoniecznie muszą być prawdziwe. Niekoniecznie tak musi być, my tak odczuwamy, ale to, że szef jest ostry na przykład, to, że Wam coś tam powiedział raz na przykład negatywnie, nie oznacza, że Was na przykład nie lubi, że Was będzie lekceważył i że Was zwolni na przykład, tak? To tutaj nie ma co sobie też dobierać, więc gdzieś tutaj jest szansa na to, żebyście wyszli z takiego toku myślenia, że coś się pojawia na horyzoncie fajnego, dobrego dla Was, że sytuacja może się zmienić, jeśli chodzi o zawodowe kwestie, zwłaszcza jeśli było źle. Natomiast może przychodzi jakiś awans. Wy nie liczyliście już na ten awans, a może przyjść. Tym bardziej, że do osiągnięcia jest jakiś cel w tym, jakieś marzenie, tak? W tym tygodniu. Jeżeli szukacie pracy, tak samo może być, że szukacie pracy, ponieważ no, nie macie pieniędzy lub macie jakiś dołek finansowy, który trzeba po prostu pokryć, zapełnić i też jest szansa na jakąś pracę. Jest jakaś oferta, jest jakaś propozycja, jest szansa współpracy. Natomiast zobaczmy, jak relacje. A w relacjach pojawia się kwestia tego, żebyście nie dali sobą manipulować i byście stawiali na swoim. Z tego względu, że jest piątka mieczy oraz dziewiątka buław, karty, które mówią o asertywności, bynajmniej dziewiątka buław. Natomiast piątka mieczy mówi o jakiejś porażce. O tym, że coś nie wyszło, coś się nie udało, że na przykład partner w jakiś sposób zachował się nie fair. Nie fair. No i tutaj dobrze będzie utrzymać jakieś takie zasady, jakieś granice, bym powiedziała, tak? Być asertywnym, no czasem szczerym do bólu. Tu czasem trzeba coś tupnąć nogą i postawić na swoim. I tutaj karty o tym mówią, że w relacjach może być trochę rozczarowania, aczkolwiek mam wrażenie, że w jakiś sposób nie dotknie Was to mocno, z tego względu, że Wy jesteście, tak jak mówię, dbacie o to, żeby jakieś granice nie zostały przekroczone i nie pozwolicie sobie na jakieś na przykład obrażanie siebie, czy jakieś inne takie traktowanie, które jest dla Was w jakiś sposób uwłaczające czy negatywne. Więc tutaj widać, że będziecie walczyć z czymś, że nie pozwolicie sobie wejść na głowę partnerowi na przykład, czy jakimś pomysłom jego. Bo to może być tak, że Wam się coś bardzo mocno nie spodoba, co ta osoba chce, czyli partner, partnerka, wy po prostu będziecie o swoje walczyć. Więc gdzieś tutaj jest jakaś taka porażka pokazana, ale ja bym powiedziała w takich Że Wy mimo wszystko będziecie stać będziecie mieć swoje zdanie o pewnych rzeczach i nikt na to nie wpłynie i nic o na tej zasadzie, więc tutaj gdzieś tak bym powiedziała. Może być tak, że troszeczkę Was zaboli jakieś zachowanie partnera czy partnerki, ale pewne granice, nie pozwolicie przekraczać pewnych granic. Czyli jeżeli umawiamy się tak, to będzie tak. I nawet jeśli coś tam będzie negatywnego w stosunku do Was, jakieś na przykład rozmowy z partnerem, to i tak Wy sobie dacie radę, bo będziecie się trzymać jakichś zasad, jakichś reguł. Natomiast jeżeli jesteście singlami i czy jest szansa na poznanie kogoś, możecie się zawieść na jakiejś relacji, chociaż niespodziance macie pokazaną jakąś fajną relację. Być może chodzi o właśnie jakieś podpisanie nowych umów, kontraktów, bo tutaj coś do Was idzie, więc tutaj też może się to odnosić do tego. Natomiast jeśli chodzi o poznawanie, trzymajcie się swoich zasad, reguł, nie pozwólcie sobie wejść na głowę, to na pewno. Fakt faktem, że w tym tygodniu, nawet jeśli kogoś poznacie, to ten ktoś może Was w jakiś sposób źle odbierać lub Wy źle odbierzecie tą osobę. No, jej zachowanie też może nie być zbyt dobre, ale dzięki temu, że będziecie się twardo trzymać jakichś zasad, reguł, no unikniecie jakichś niepotrzebnych rozczarowań. Pozdrawiam, cześć.